Szlachectwo zobowiązuje tak samo jak tytuł mistrzowski, ale też może obowiązywać zasada bij mistrza. Drużyna Carlsberga właśnie w glorii mistrza drugiej ligi halowej przystąpiła do walki na trawie. Pewne zmiany w składzie są, ale na początku mistrz halowy wolałby ostrożnie wypowiadać się co do możliwych osiągnięć na trawie. W pierwszym meczu rywal trudny, Canappka i remis dwa do dwóch, z którego to Canappka nie była specjalnie zadowolona do końca. To może dobrze, że jest remis, a wy jesteście źli, że nie wygraliście, tak? <laughs>
No bo powinniśmy wygrać. Chyba połowa składu jest w śnie zimowym jeszcze i tak po prostu bardzo frajerskie bramki straciliśmy przez błędy w kryciu takie oczywiste, także no szkoda.
Budzicie się rzeczywiście, czy już mieliście taką pobudkę, czy jakiś mecz za wami, czy to był debiut?
Nie, nie, to jest pierwszy mecz nasz wiosną. Także no startujemy jeszcze, ktoś tam jest, yy, dwie, trzy osoby nie było ich, także tak jeden tylko na zmianę był, no i wyszło jak wyszło.
Materiał do przemyśleń? Co tu trzeba poprawić w Canappce, żeby na wyżyny się tutaj wspięła tej ligi?
No myślę, że musimy więcej grać i niektórzy muszą trochę zaległości nadrobić kondycyjne i będzie lepiej. My już gramy ze sobą prawie dziesięć lat, także znamy się i już tutaj nic mądrego nie wymyślimy pewnie, tylko trzeba więcej grać i więcej się starać.
Jakiś nowy element kanapki powstał? Jakaś super przyprawa, ekstra napastnik, obrońca, super.
No nie, jesteśmy w tym samym składzie, także gramy dla przyjemności, no ale chcemy grać jak najlepiej, więc stąd ta złość pewnie.
Szukam kandydatów na gwiazdy. W kanapce znajdę taką, taką postać.
Myślę, że na tą chwilę nie. Mieliśmy bardzo dobrego strzelca, który cały czas potrafi coś strzelić, tylko no tak trochę zagubił formę jak wszyscy.
Kto to był?
Artur Roguski.
I gra z wami dalej.
Tak, tak. Zresztą dzisiaj jedną bramkę strzelił, no ale powinien więcej.
No dobrze, czyli co? Z remisów nie będziecie zadowoleni, liczą, liczą się dla was zwycięstwa i górna, zdecydowanie górna część tabeli?
No tego bym nie powiedział. Czasami remis jest dobrym wynikiem, jak trudniej wychodzi gra. No tu prowadziliśmy, wydawało się, że mecz był pod kontrolą i dlatego nie jesteśmy zadowoleni.
Rywale niezadowoleni, bo zremisowali, a jak mistrz halowy tutaj się prezentuje, z tego wyniku jesteście zadowoleni?
To znaczy przed meczem byłbym niezadowolony, a po meczu myślę, że nie jest, nie jest, nie jest źle, bo przegrywaliśmy dwa zero, do, dowieźliśmy remis.
Nieźle.
Ale kilku nowych chłopaków pojawia się w zespole, także to cieszy, i, ale jednocześnie wymaga pewnego zgrania, ale myślę, że to przyjdzie z czasem.
Mhm. Już zrobiliście ruch transferowy, tak? Żeby tutaj dokoptować kogoś od razu po hali?
Sytuacja jest prosta, to znaczy po prostu zawsze z nowym sezonem yy, jakby robimy w firmie tak nowy nabór, to znaczy oczywiście skład jest stały, natomiast yy, zawsze pojawiają się jakieś nowe twarze, nowi ludzie przychodzą, więc yy, staramy się jakby zachęcać do, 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 do aktywności, bo też o to w tym wszystkim chodzi. I tak naprawdę mieliśmy tutaj trzech nowych chłopaków, którzy jakoś myślę, że całkiem fajnie się wprowadzili do gry. Oczywiście, tak jak wspomniałem, potrzebujemy jeszcze zgrania i trochę spokoju więcej, ale myślę, że będzie dobrze.
Mhm. Jakieś formacje zostały wzmocnione, szczególnie tymi trzema osobami, czy każda z, czyli obrona, Pomoc, atak.
Myślę, że można powiedzieć, że, że, że akurat każdy z, każdy z tutaj z chłopaków jakby w, myślę na, swo- na każdą z tych pozycji, którą pan tu wymienił, gdzieś tam tak, jeden, jednego tutaj postawiliśmy z tyłu, Bartka, Adam, nowy zawodnik właśnie dzisiaj strzelił bramkę, także gratulujemy, dobrze się wprowadził.
Czyli są uniwersalni, tak? Dobrze się wprowadził.
Także fajnie, że jest tutaj różnorodność, więc, więc myślę, że
A ktoś z waszych gwiazd snajperskich dzisiaj się pokusił o tą drugą bramkę?
oczywiście Bartek Walkowiak tutaj pięknie dobrze zaczął i, i, i cieszymy się, miało go nie być na meczu, ale jednak jest determinacja, pojawił się, dzięki Bartek za, za bramkę, tak.
Za przybycie. Ym, trawa jest ok, służy wam. Też myślicie tutaj odegrać mocną rolę na, na tej nawierzchni?
No cieszymy się, bo to zawsze, myślę, na powietrzu zdrowo, prawda? Także yy, będziemy walczyć o jak naj, na, najlepszą lokatę. Trudno powiedzieć, jesteśmy w drugiej lidze, brakuje troszkę jeszcze rozeznania, jak silni są rywalnie, tak? I co, co, co do siebie również. Ale byłbym, jestem spokojny i tutaj z nadziejami wyczekuję następnych spotkań.